Całą noc padało. Dudniło w dach, że łoho ho ho. Wstajemy, a tu piękne słoneczko. Mm.
Kto wstał, ten wstał. Ja jeszcze śpię.
Co dziś robimy, Aleksandra?
<laughs> Nie wiem.
Ja ci podpowiem, jedziemy w nowe miejsce.
Super.
Tak, na wyspę Bohol. Tak trochę ciemno. Czyli nic nie rezerwujemy, znajdziemy coś po drodze. Plan mamy, żeby dojechać do rzeki i znaleźć w jej okolicy jakieś noclegi. Za chwilę śniadanko, teraz mały spacer.
Pani przyniosła nam dzisiaj talerz słodkości filipińskich. Proszę, zobaczcie.
Jako dodatek do śniadania. I wyjaśniła dokładnie, co jest czym.
Oczywiście
Tak, tu są butterfly'e. Te duże, pokaż Aleksandra.
to
Tak, to są butterfly'e.
tamaryndowiec, podobno bardzo ostry, banan z brązowym cukrem i kokos.
Spicy. Mhm. Banany. Tak. Czyli będzie pysznie. Kawa. <clears throat> Ulubiony napój bogów i Aleksandry. I Marka Kłosa. Zabij się muchę. No. Talerze wysprzątane. Zabieramy się za deser, co? Aleksandra. Rozpoczęliśmy konsumpcję deseru. Jaki?
Bardzo dobre.
Bardzo dobre ciastko owsiane, tak?
No, takie coś.
Teraz deser.
To jest kokos z cukrem. Smażony.
Mm.
Hmm. Będziesz zadowolony.
Dobrze, następna rzecz. Najpierw biorę na ostro.
I jak?
Kamyczek w środku. Mm. I oczywiście kwaśno ostre.
Teraz co? Zostaw trochę dla żony.
Mhm.
I?
Smaczne. Mm.
Jesteśmy spakowani. Jest po, po dziewiątej. Pakujemy się. Dzisiaj czeka nas około dwudziestu paru kilometrów podróży, dokładnie, z plecakami.
Przejażdżki z naszymi tobołkami.
To było.
O! Jestem gotowa. Możemy jechać.
Przepakowujemy się ładnie. Wiecie co? Tutaj warto jeszcze zwrócić uwagę na jedną rzecz. Zobaczcie na ich numery rejestracyjne tych motorków. Ten wygląda na metalowy, czyli chyba jest ok. Mój natomiast, tu popatrzcie, ma co najmniej kilka, jest tylko wydrukowany, naklejony, plastikowy. Tu do pana podejdźmy następnego, popatrzmy. Widzicie, tutaj for registration, zwykły taki o. Hmm. Czyli wychodzi na to, że tutaj trochę jest dowolność w rejestrowaniu sprzętu. Opuszczamy nasz hotel. Mhm. Jak widzicie, ruch na wyspie nie jest zbyt wielki. Prędkość, którą się tutaj większość ludzi porusza, to maksymalnie pięćdziesiąt na godzinę. My jedziemy teraz trzydzieści pięć. Jak widzicie, wyprzedzają nas bardzo powoli i, i wcale nie jadą szybciej. Widać tu pewne kontrasty, które no, trudno nam jakby zrozumieć, bo widać dużą biedę, a jednocześnie sporo aut, które u nas kosztują trzysta czterysta tysięcy. Pełno pick-upów, pełno, pełno Land Cruiserów Toyoty. To auta, które widać mają dwa, góra trzy lata. Jest trochę osobówek. Opuszczamy wyspę Panglao i wjeżdżamy na Bohol. Potem w prawo wzdłuż wybrzeża do naszego nowego miejsca docelowego. No to żona pędzi. No jak się wjedzie do miasta, tłok jest większy, ale małymi skuterkami jesteśmy w stanie omijać.
Dojeżdżamy na miejsce.
Ten, którego widzicie przede mną, to jest Jacek. Właśnie dał mi kamerę, żebym go trochę nakręciła, jak przemierza kolejne kilometry po Filipinach na skuterze. Ponieważ zazwyczaj to on dzierży kamerę, na większości filmików jestem ja, a teraz dla odmiany jest Jacek.
Co jakiś czas się zatrzymujemy i sprawdzamy,
No co jeszcze? Za chwilę będzie most.
tak, gdzie mamy wjechać.
Będziemy go widzieć. W lewo i w lewo.
Słyszycie, że od czasu do czasu ktoś na nas trąbi, to nie znaczy, że mu się nie podobamy, tylko sygnalizuje nam, że będzie nas wyprzedzał, więc to taka informacja dla nas o bezpieczeństwie, że nie wykonywać nerwowych ruchów. Dobra, wiemy już gdzie jechać, jedziemy dalej. Na następnym moście skręcamy w lewo. Jesteśmy już blisko i zaraz coś Aleksandra macha, więc pewnie chce, żebym podjechał. Dobrze, dobrze. I zaraz będzie w lewo, moja droga. I tu skręcamy w lewo. Tam, tak jest. Jest w środku drogi. Czy to to? Aleksa, tak? Ty to masz nosa. Doprowadziłaś nas perfekcyjnie, kochanie. Super. To co? Wjeżdżamy i idziemy szukać meldunku. Wygląda bardzo ładnie. Hello. Good morning. Kochanie, nie domagają się to. Bonjour. Oh, someone works here. Okay. May, maybe not, not this room. <laughs> Okay.
Zostawiliśmy rzeczy i wyruszamy szukać czekolady, a właściwie czekoladowych wzgórz.
I ruszamy na wycieczkę. Zobaczymy trochę dziś, trochę jutro. Będziemy uprawiać co?
Co masz, co masz zrobić dziś, zrób dziś, nie? Bo jutro może padać. Jesteśmy w Loboc. Loboc. Od razu pierwszy przystanek. Ciasteczka. Pojeździmy może ze dwie godziny, więc możemy zgłodnieć. Cztery starczą? Mówisz? Zainwestujmy trochę mocniej, co?
Dobra, ale więcej rodzajów.
Dobrze. Bierz, co chcesz.
So,
Jest tu dużo.
um, we'd like to um, this one uh, with something I don't know what is it.
Jak to na Filipinach? Trochę deszczu, trochę słońca. Zaczyna padać, więc robimy postój i ubieramy pelerynki. Będziemy jechać zabezpieczeni.
Batman. To jest Batman. A tam grupa rowerzystów. Bardzo proszę. Przybliżenie. Można, można. Im deszcz jest niestraszny.
Ubrani w pelerynki, lekko skropieni deszczem. Jedziemy jakieś dwadzieścia parę kilometrów na Czekoladowe Wzgórza. Robimy delikatne suszenie. Popadało, popadało i przestało. Już mamy pełne słońce.
Puste brzuszki.
Czas, czas na bułeczki. Spójrzcie, jaki wyrąbany w kosmos kościół. Kościoły to są ogromne. Zatrzymaliśmy się na chwilę. Zainteresowały nas pola ryżowe.
W głębokiej wodzie, albo płytkiej, rośnie ryżyk. Zrobiliśmy sobie postój wśród czekoladowych wzgórz. No stąd to takich niespecjalnie widać. Ani czekolady, ani wzgórz, jak mówi Aleksandra, i to prawda. Natomiast zapuściliśmy dronika i tam z drona będzie ładnie widać. Tu jeden wielki rejon, w którym hodują ryż. Czyli pomiędzy czekoladowymi wzgórzami znajdują się pola ryżu. I jest tu mnóstwo rzeczek. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda. I one nawadniają te pola. I co?
Żyję!
A czemu masz nie żyć?
No bo ta droga jest taka trudna. Dużo błota, wybojów.
Okay.
I w sumie to nie wiemy, gdzie jedziemy.
Tak było. Jedźmy tam. Tak, pędzisz. Jedziemy po terenach typowo wiejskich. Jak widzicie, tutaj mieszkają sobie bardzo skromnie. Ale każdy jest miły i sympatyczny. Wszyscy, którzy nas mijają, mówią dzień dobry. Uśmiechają się. A tu zobaczcie, szkoła. Tak wyglądają tutaj szkoły. Niskie, kolorowe, położone w środku lasu. Jesteśmy w środku nigdzie. Mamy skrzyżowanie. I Aleksandra próbuje rozszyfrować.
Albo prosto, albo w lewo, albo w prawo.
Nie ma znaczenia. To jak?
Prosto?
Dobra. To jedziemy prosto. Jak chwil, jak zwykle. Papierologia. Wypatrzyliśmy miejsce, gdzie jest viewpoint, czyli będziemy mogli obejrzeć. Kupiliśmy za dwieście peso. I spójrzcie, to jest T A T trzynaście Chocolate Hills Adventure Park. Hmm. Zobaczymy, cóż to za Adventure Park. Jakie nas przygody tam czekają.
No także okazuje się, że wejść na czekoladową górkę to nie jest tak prosto do Adventure Parku, bo to się Aleksandra nazywa Adventure Park.
Aha!
Czekoladowe Wzgórza numer trzynaście. Więc działa to tak, że tutaj podjeżdża bus, który nas tam zawiezie, kurde, co za jaja. Myśleliśmy, że na piechotę pójdziemy, a tu...
Tak jak na okolicy?
Kurczę, nie ma tak, że każdy sobie kupił bilet i poszedł na górkę, tylko co?
Nie no, można iść.
Nie, chyba nie.
Nie, pani powiedziała, że możesz iść.
Tak?
Tak.
Nie, bo jest...
Możesz iść sam pieszo, jak chcesz.
Aha, ale a to czemu nie chcemy? Bo zawieziemy dupę? No dobra, pakujemy się. Dojechaliśmy na górkę. Okej.
Hi, check lang na po rin. Ah, nag-drop na ka?
Okay. Okej. I co, kochanie, jesteśmy na górce! Jesteśmy na czekoladowej górce. Trzeba będzie ją polizać i sprawdzić, czy jest rzeczywiście czekoladowa.
Jakie schodziki, ojejka, jejka.
Ojej, tam jeszcze można wejść. O cię piorun. Jaki. No dobra. Idziemy na viewpoint. Kilkadziesiąt schodów przed nami. Tak. Jesteśmy, kochanie, na najwyższym punkcie.
Jesteśmy na górce górki.
A wokoło sama czekolada. No co, Aleksandrusia, wzgórze zaliczone.
Idziemy, nie?
Jedziemy jeść.
A.
Wypatrzyliśmy jedzenie. Zobaczmy, co to tutaj pani ma. O, tego jeszcze nie jedliśmy. Moglibyśmy spróbować.
Moglibyśmy, no. I zupę pewnie.
Pani ładnie pakuje ryżyk. Miseczka. Tak. Dobrze. Teraz dla mnie. Chicken. Ciekawe, czy tylko jeden będzie. Eee, two chicken, ok?
Objadamy się.
Teraz deser.
Aleksandra nie wytrzyma.
No nie wytrzyma, jestem głodna, taka głodna.
Zamówiła jeszcze deser. No, nie jest łatwo ją utrzymać.
O, banan.
Bo mnie je. Dobre?
Pycha.
Najedzeni?
No.
Ja tak. Aleksandra? <clears throat> Nie.
Dlaczego kręcisz głową?
Nic.
Ale ja miałam taką miseczkę, a ty taką miseczkę i taką.
Wiedzieć trzeba, co zamawiać. No dobrze, to co? Jedziemy szukać małp.
Tylko dla mnie to było mało.
No jeszcze gar zupy i banana wtrążaliłaś.
Jak ty zjadłeś ryż, dwa kurczaki i zupę. A ja trochę makaronu i zupę.
Jedziemy, słodziaku. Cóż, dojechaliśmy do kolejnej atrakcji. Cóż to będzie, Aleksandro? Według twojej wiedzy.
Małpy. Będziemy oglądać kolejne małpy.
Małpy. Małpie figle.
Jakieś małe małpy.
Małe.
Z przeszczonymi oczyma.
Dobrze. Okej. Jest czytelny napis entrance. Właśnie przeszliśmy szybkie szkolenie. Ekspresowe, dokładnie. No i idziemy. <clears throat> Dokąd? Love Bohol nas chyba nie interesuje. Chodźmy.
Right, follow the trail.
Yellow green na sinina.
Thank you.
Right side, ma'am, sir.
Lis.
Observe. Tak, this way.
Idziemy z małpkami?
Tu przynajmniej bez kogoś idziemy. A dźwięki są dżunglowate.
Dżunglowa. Jak się wlezie do dżungli,
Tego nam brakowało. Tu w tym liściu śpi. Patrzy? No co?
A jego powolne ruchy gałek ocznych są tak hipnotyzujące, że patrząc na to stworzenie samemu się zasypia. O, wodzi wzrokiem za kamerą.
Czerwony nos.
Zaraz ją
Uhu.
Jesteśmy właśnie, jesteśmy właśnie po zwiedzaniu e, małpek. I Jacek, powiedz, jak twoje wrażenia?
Odnalazłem mini Jacka.
Mini Jacka, Jacek odnalazł alter ego swoje, czyli...
Tak. Jedna mini małpka otworzyła oczy, popatrzyła nam głęboko swoimi okrągłymi, dużymi ślepiami na nas. Cia...
I to była jej cała aktywność dzisiejszego dnia.
Tak, cała reszta spała pod liściami. I pani z y, obsługi zapytana o to, czy te małpki cokolwiek kiedyś robią, ona powiedziała tak, w nocy.
Nocy. Takie małe.
Takie małe małpy śpią pod liściami i tak naprawdę mm, no niewiele oglądania. Niestety.
Niestety.
Tak, dzisiejszy dzień pełen wrażeń. Trochę kilometrów w tyłku.
Mm, trochę, trochę. Jacek, powiedz, jak twój tyłek się czuje po całym dniu na skuterku?
No taki mówi, chodź na basen, Jacek. Tak mówi do mnie.
Także zabieramy się, idziemy na basen.
Dokładnie.
W sumie ja jestem gotowa na basen.
Ja też. Siostro basen. Popatrzcie, nasz pokój jest.
Ciekawe, czy jest światło? To mogę włączyć klimę może.
Nasz pokój dzisiaj wygląda tak. Tak, spróbuj. No, na kibel działa, ja? Na zewnątrz. To czyli dzisiaj warunki nie są jakieś hiper. Ośrodek wygląda super, ale pokoje są takie se. Nasz pokoik miniaturowy. Okej. Cóż. Tak flintstonowo jest, nie? Wszystko z kamienia, betonu, drewna, bambusa. Tu, Aleksandra, widzisz dno, więc nic cię nie będzie zjadało. Tak jak ostatnio. Zwiedzamy Loboc w poszukiwaniu zakupów. Hello. Tutejszy środek lokomocji, autobus, przedłużony jeep.
Tak to jest, a nie ma jak żyć.
Co dziś za dzień mamy, Aleksandro? Proszę bardzo.
Piątek.
Piątek. A tu jedzie Maryjka. A za nim rodzina na motorku. Pogina. Pozwiedzaliśmy, pojeździliśmy. Kilometrów sporo dzisiaj poszło. Tyłeczki nas bolą.
Ale wszystko wynagradza nam ten piękny widok i zachód słońca, także podziwiamy zachody.
Piękną okolicę i wieczór nad rzeką.